Halo, halo. Dzień dobry, cześć. W czwartek, godzina czternasta, o, prawie czterdzieści cztery. Chociaż tego nie planowałam, ale ładnie to wygląda. Czwartek, czternasta czterdzieści cztery. Pojawiam się niespodziewanie na live'ie. E, pojawiam się niespodziewanie i ten live będzie live'em z niespodzianką, ale tylko dla tych, którzy wytrwają do końca. Dzisiaj chciałam więcej mówić na stories na temat tej oferty, którą mam Wam obecnie do zaproponowania, ale uznałam, że będzie szybciej, wygodniej i chyba dla Was też łatwiej, jeżeli ja po prostu tutaj wskoczę i trochę poopowiadam. Jeśli ktoś jest przy popołudniowej kawce, to mam nadzieję, że zechce mnie posłuchać, a jeśli później, no, postaram się to, to spotkanie zapisać, żebyście mogli wieczorem sobie też tego odsłuchać. Mam trochę do opowiedzenia. Co to za niespodzianka? Wspomnę na koniec. Mam notatki, żeby o niczym nie zapomnieć. No ale pierwsza rzecz, którą chciałam powiedzieć, to właśnie moja aktualna oferta, czyli w jaki sposób możecie teraz ze mną pracować, co mogę Wam zaoferować w tych tematach, których, w których zwykle pracuję, o, o których już wiecie. Wspominałam już podczas poniedziałkowego live'u z Karoliną, że zapraszam Was do trzymiesięcznego mentoringu jeden na jeden. Zapraszam do współpracy trzy osoby. Przyjmuję już Wasze zgłoszenia, możecie je wysyłać. Link jest dostępny w moim bio. I spośród nich wybiorę właśnie te osoby, które będę mogła poprowadzić w ich aktualnych tematach życiowych, w jakichś problematycznych kwestiach dotyczących finansów, może zdrowia, może życia uczuciowego, wszelkiego rodzaju tematów, z którymi się borykacie, i spróbujemy je podjąć w kontekście drzewa rodowego, czyli poszukać tego pierwotnego źródła Waszych bolączek. I mówiłam już, dlaczego zdecydowałam się właśnie na taką formę dłuższej współpracy. To będzie korzystne na pewno dla Was i dla mnie również, ponieważ będę mogła Wam pomóc dużo, będę mogła pomóc dużo bardziej, widząc cały proces po tym, kiedy już w historię drzewa się zagłębimy, udamy się do źródła. Więc to jest jedna rzecz, którą mam Wam do zaproponowania, czyli ten mentoring jeden na jeden. I druga rzecz, kurs Osmanthus, który zbliża się wielkimi krokami, bo już w przyszłym tygodniu, właśnie w czwartek, wystartuje i potrwa dwa dni. I troszeczkę więcej chciałabym o samym kursie powiedzieć, bo myślę, że nie dla wszystkich jest jasne, co to za kurs, O czym tak naprawdę będzie podczas tego kursu mowa i czy to jest mi potrzebne, czy nie, w ogóle z czym to się je. Tak, kurs Osmanthus, nazwałam go Osmanthus, czyli cała prawda o manifestacji, ale już kilka razy podkreślałam, nie jest to kurs manifestacji, nie będę Was uczyć manifestacji. No dobrze, ale to też możecie zapytać, to będzie w takim <laughs> razie o Osmanthusie, będzie o olejku. Eee, olejek też tutaj mam przy sobie z Osmanthusa. Nie, nie będzie to kurs o olejku z Osmanthusa, nie będzie to kurs aromaterapii. Ten kurs nazwałam Osmanthus, ponieważ Osmanthus był dla mnie takim punktem, który przez cały ubiegły rok właściwie um, przypominał mi o pewnych tematach i one tworzą jedną wielką całość. E, I te tematy wiązane są z lekcją, którą niesie Osmanthus energetycznie, emocjonalnie i wiedzą o tym ci, którzy w ogóle aromatią, aromaterapią się interesują. Ci, którzy tutaj ze mną są dłużej, wiedzą, że bardzo, bardzo mnie zajmuje działanie olejków pod kątem właśnie energii, emocji. I temat, który Osmanthus niesie, to jest przede wszystkim bycie tu i teraz. Bycie tu i teraz. On przypomina właśnie o takich, o radości życia, o takim prostym cieszeniu się życiem. I mówi też o synchroniczności, o synchronicznościach. I kiedy ja słyszę słowo synchroniczność, to właśnie wyświetlają mi się w głowie już pewne historie z mojego życia. Jedna z nich nawet, którą opowiem, wrzuciłam dzisiaj zdjęcie takie przypominające mnie samej na, na stories, sześcioletnią wersję mnie. Jaki to ma związek z, z tymi synchronicznościami? To wszystko chciałabym opowiedzieć. I właśnie, kiedy ja słyszę słowo synchroniczność, to, to ono jest dla mnie takim hasłem, które wybija się, właściwie jest nawet w opozycji, powiedziałabym, jest zaprzeczeniem słowa manifestacja, które umieściłam w tytule, trochę tak przekornie, bo manifestacja zajmuje bardzo wiele osób, jest czymś takim bardzo kuszącym dla wielu, kuszącym i takim może dającym obietnice, czasami dla niektórym może złudne obietnice i, i w ogóle pojawiają się takie myśli, czy ta manifestacja to w ogóle istnieje, czy to jest prawda, czy ja mogę coś manifestować. Możecie znaleźć multum kursów na, na ten temat, jak manifestować życie marzeń. Wszyscy o tej manifestacji, o intencjach mówią.
No i ja troszeczkę chciałabym odbiec od tego tematu i bardziej mówić o synchroniczności i właściwie spotkać te dwie grupy osób, które powiedzą, jedna powiedziałaby tak, istnieje manifestacja, ja potrafię manifestować i w ogóle już zamanifestowałam mnóstwo rzeczy w swoim życiu, a druga grupa, która powiedziałaby nie, to w ogóle jest ściema i nie ma czegoś takiego jak manifestacja. To ja chciałabym te dwie grupy spotkać i pokazać Wam coś, co właśnie trochę obnaży prawdę o świecie, o życiu, chociaż może to górnolotnie brzmi, ale dla Was bardzo indywidualnie zmieni perspektywę postrzegania życia w ogóle. Bo pójdziemy trochę w tym kierunku, dlaczego Ty w ogóle masz taką potrzebę manifestacji. Co Ty chcesz zamanifestować, z czego to wynika i do czego Cię to prowadzi i skąd to w ogóle u Ciebie się wzięło, ta potrzeba zamanifestowania tej konkretnej rzeczy czy tej konkretnej rzeczywistości. E, więc o tym, te, o tym będę chciała mówić. Czym jest ta synchroniczność, czym jest manifestacja. E, do tego posłużę się historiami z mojego życia, e, jako przykład je e, przytoczę. I sami będziecie mogli ocenić, jak to się odbywało u mnie. Może u Was podobnie się odbywa, może to też dla Was będzie coś, co, co znacie. Ale w, w tym kursie, ten kurs podzieliłam na dwie części. W czasie dwóch dni będziemy pracować. Pierwsza część będzie bardziej taka teoretyczna. Chcę właśnie trochę zdeszyfrować to pojęcie, przekonanie o tym, czym manifestacja jest. A druga część będzie praktyczna i też nazwałam je w ten sposób. Pierwsza część będzie nazywała się Deszyfruję Matrix, czyli obnażamy trochę, ściągamy tę zasłonę z, z tego przekonania, wyobrażenia naszego o świecie. Dlatego też mówię w jednym z tytułów tego kursu wolność, tak? Wolność w prawdzie. I to też, to też nam da to spojrzenie na manifestację, na synchroniczność. Właśnie Osmanthus o tym przypomina. A druga część tego kursu będzie już bardziej praktyczna, bo dam Wam konkretne narzędzie, pokażę Wam konkretne narzędzie, konkretny sposób na to, żebyście Wy te pewne obszary w swoim życiu zdeszyfrowali i zauważyli pewne synchroniczności, te wiadomości, które życie Wam chce przekazać.
No i właśnie, troszeczkę inną drogą poszli, bo jeżeli dobrze odczytacie to, co mam Wam do powiedzenia, to naprawdę może zmienić się Wasza perspektywa postrzegania życia w ogóle. Jakby zburzy się ten dotychczasowy sposób myślenia o tym, dlaczego w moim życiu dzieje się tak, a dlaczego jest tak, a nie inaczej, a że ja chcę to, a dzieje się w ogóle coś innego, albo rzeczywiście dzieje się to, o co poprosiłem, ale nie do końca o to, o co poprosiłem. Będę chciała mocno w te tematy wejść, więc dwa dni pracy, przynajmniej po półtorej godziny, ale nie wiem, czy się w tym zmieszczę. W tych dwóch częściach Wam o tym poopowiadam. I teraz możecie zapytać, no dobrze, to dla kogo w takim razie jest ten kurs? Powiedziałabym, że dla tych osób, które właśnie interesują się manifestacją, czy kompletnie tego nie potrzebują i w to nie wierzą. Raczej dla tych osób, które powiedzą, a, nic mi się nie udaje, moje życie jest bez sensu, albo znowu mi się nie udało, inni to mają lepiej, ja nic nie potrafię zrobić, nic nie potrafię zorganizować, nic nie umiem stworzyć. Dla wszystkich tych, którzy są może rozczarowani swoim życiem, albo nie rozumieją, jaki ich życie ma sens. I tym razem ja nie będę tak bardzo zagłębiać się w tematy drzewa rodowego i ustawień systemowych. Nawet powiedziałabym, że chciałabym iść dalej, poza to, coś, co wychodzi jeszcze, jeszcze dalej. I ten kurs będzie Wam pokazywał narzędzia, a przynajmniej jedno narzędzie, które ja już wiele lat w swoim życiu stosuję i ono do mnie przyszło w momencie, kiedy zaczęłam zajmować się tematem kursu cudów. Czym w ogóle kurs cudów jest, nie będę tutaj opowiadać, możecie sobie sprawdzić sami, to jest coś bardzo, bardzo obszernego, bardzo obszerny temat. Ale mm, właśnie ten kurs Osmanthus będzie dla mnie i dla Was jednocześnie taką klamrą zamykającą trzy tematy, które były dla mnie ważne w tym roku, dla mnie i dla Was. I ja je zamknęłam w formie kursów, ale jednocześnie to będzie pierwszy krok do tego, co szykuję dla Was na przyszły rok. W przyszłym roku chciałabym mocniej skupić się właśnie na teorii kursu cudów i, i tej treści, która ona niesie, którą niesie sam kurs w odniesieniu do życia. I dlatego będzie to też część praktyczna. Dam Wam coś, co, co będziecie mogli przetestować, wykorzystać sami. Więc te dwa dni, te dwie części to jest już przyszły tydzień, czwartek i piątek. I W tym momencie cena tego kursu to dwieście dwadzieścia dwa złote. W przyszłym tygodniu, kiedy kurs wystartuje, cena idzie w górę. I gwarantuję Wam, że jeżeli jesteście przekonani, że to, że to jest wysoka cena, to to, co możecie zyskać, rozumiejąc treść tego, co mam Wam do przekazania, jest dużo większe niż wartość, którą ja Wam tutaj proponuję, ale kwestię decyzji zostawiam Wam. Kurs Osmanthus, czyli obnażenie prawdy, zrzucenie wszelkiego fałszu na temat manifestacji i skupienie się na prawdzie życia, to Wam, to Wam chcę przekazać w tym kursie. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Już są osoby, które, które kurs wykupiły. Ten link do zakupu, o którym już i w stories Was informuję, jest w moim bio. Możecie bezpośrednio czy kartą, czy blikiem sobie kurs wykupić. Macie do niego dostęp i na żywo, jeśli nie, to w nagraniu i to nagranie jest też dostępne przez sześć miesięcy po zakończeniu tego kursu. Zapraszam Was serdecznie. No i ta niespodzianka, o której wspomniałam, a niespodzianka... Yy, zastanawiałam się, czy powinnam to powiedzieć, czy tylko wyjawić już to osobom, które będą uczestniczyć w, no właśnie, w mentoringu. Ale powiem to teraz, bo może dla niektórych to będzie jeszcze dodatkowy argument do podjęcia decyzji o, o współpracy ze mną w tej czy innej formie. A mianowicie te osoby, które zdecydują się na pracę ze mną w formie mentoringu, czyli tej, tego przewodnictwa podczas sześciu spotkań w czasie, w czasie trzech miesięcy i analizowanie aktualnych tematów, problemów życiowych z odniesieniem do kontekstu rodowego, drzewa rodowego. Te osoby, które mentoring u mnie wykupią, dostają w prezencie kurs Osmanthus gratis. Również dostęp na pół roku. Tak więc jeżeli się zastanawiasz albo nad jedną opcją, albo nad drugą i która jest tak naprawdę bardziej dla Ciebie interesująca, bardziej Ci potrzebna, to być może to też Cię jakoś przekona. Ja jestem, jestem już gotowa, <laughs> jeszcze nie byłam tak gotowa, żeby opowiedzieć tę historię, bo w, na początku tego miesiąca domknęły się te tematy, które są również częścią tej mojej opowieści synchroniczności z mojego życia na przestrzeni trzydziestu lat.
Domknęło się to, ja jestem gotowa, czekam na Was i czekam na Wasze decyzje. Czy chcecie pracować też ze mną w mentoringu, czy w kursie Osmanthus, a może właśnie wykorzystać te, te promocje. Podkreślam, możecie wysyłać zgłoszenia, ale ja wybiorę tylko trzy osoby spośród tych zgłoszeń i te trzy osoby zyskają właśnie dostęp do kursu Osmanthus gratis. Tyle na temat oferty, tyle na temat e, niespodzianki, którą dla Was miałam. Będę jeszcze wspominać o tym w stories na pewno, co w kursie będzie dyskutowane, co się pojawi, ale oczywiście wszystkiego nie zdradzę. Zachowuję to dla grupy, która właśnie się zbiera i bardzo się już na Was cieszę. Mam nadzieję, że, że ten kurs naprawdę zmieni Wasze postrzeganie, jeśli nie całego życia, to przynajmniej wielu spraw. Może powiem tak, bo to już zostawię w Waszej ocenie, ale ja ze swojej strony pokażę Wam to, co przyjęłam, co zrozumiałam, co długo, bardzo długo mi zajęło i może Wam ułatwi pewne sprawy, pojmowanie pewnych kwestii z Waszego życia. Czekam na Was. Pięknego popołudnia życzę dzisiaj. I widzimy się już niebawem. Już niebawem na kursie Osmanthus. Do zobaczenia.